Halo, halo, czy mnie słyszycie? Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Kilowski, a to jest Sword and Sandals dwa. I co dziś robimy? No co, no gramy w grę. Y, tu nie, tu nie kupiłem sobie Molten Strike i mamy Torturament, właśnie, Torturament. Y, to jest tournament, po prostu. Tournament, tak se o. Y, bogowie mają swoje oko na tym turnieju i zsyłają Archanioła każdego roku, by stawił czoła najbardziej wartościowym gladiatorom. Archanioły, yy, takie awatary bogów we własnej osobie, będą walczyły z każdymi gladiatorami najlepszymi. Dobra, rozumiem. Czy rzeczywiście jednak jest walka z Archaniołem Sandalfonem? Dobra. Mi się kojarzyło, że nie ma tej walki. O cholera, ale bije ten Molten Strike. Fest. Że tak powiem, bije fest. To co? To znowu aktywujemy magię i lecimy przed siebie. <laughs> Co? Chyba jak to może inaczej wyglądać? Walimy ich na pyrkę i tyle. No, to czasy magii, tak powiem. No, czasy magii. No już kiedyś to mówiłem, znaczy kiedyś, ostatnio chyba nawet, że bez magii to się w tą grę grać nie da. Gdybym miał się skupić jedynie na walce, to nie miałbym potem co robić z moimi punktami. Znaczy mógłbym ładować tam Defensa, Agility, Defensa i Vitality, ale potem co? No w zasadzie teraz, obecnie, to tylko Vitality mogę ładować sobie punkciki, najpierw Defense. Staminę to chyba nie ma co, bo jak za dużo ją sobie wypompowuję. Może żeby zwiększyć regenerację staminy, nie wiem, ale po co? Po prostu ja tą grę i tak wygram pewnie sobie mi, kurde, Molten Strike'ami, więc tam ile osób ja wsadzę, znaczy ile ataków wsadzę w mojego wroga, to już tam się nie liczy. Też muszę mieć na uwadze, żeby mieć zawsze jednego Rejuvenate'a, gdyż on jest bardzo dobry, uratuje mi pewnie życie. Yy, chciałem powiedzieć nie raz, ale pewnie uratuje mi tylko raz. No bo ile razy może uratować życie? No chyba, że w tej walce jakiś tutaj będę miał naprawdę problemy, że, no, że będę musiał się full wyhealować. Weź ty odejdź, człowieku. Fajne jest to walnięcie tą łapką, naprawdę silne. Czuję się siłę, że naprawdę jest para w ręce. Dlaczego rozwalę tym jednym już? A jeszcze nie, jeszcze nie. O ty gnoju, no i właśnie to jest taki moment, w którym rzeczywiście yy, okazuje się, że jednak trzeba coś umieć. Dobra. Ziomuś nie jest jakoś szczególnie silny, więc po prostu go rozbijemy sobie. Co? Dwa razy miał? Ej, ty sukin synu. Jakże śmiał. Ale go walnąłem, krytykalem, pięknie. Yy, z tego co kojarzę, w jakiejś późniejszej serii, yy, tak jakby Sword and Sandalsów, zrobili coś, coś takiego. No ile by się człowiek healować?
Co jest? Zrobili coś takiego, że każda broń dawała bardziej jakieś plusy do czegoś, na przykład... O, roz <laughs> rozsadziło go, dobra, już go rozsadził, dobra, zajebiście. A mnie wkurzył już, dobra. Um, na przykład y, siekiery dawały boosty do, do obrony. Y, te właśnie takie bronie typowo obuchowe, jak takie, takie mace właśnie, to dawały boosty do do, do, do Critical Strike'a, a miecze do, po prostu do damage'u. I to była jakaś dziwna gra, w której postacie wyglądały tak paskudnie. Y, jakiś tam bodajże Mini Fighters, tragicznie wyglądało, ale zrobili taką mechanikę. Co można byłoby wyjaśnić, dlaczego jest jakikolwiek podział tych broni, no bo patrząc na S K dwa, to mam jedynie różnicę w damage'u lekką, że bardziej pod quicki się nadaje tak jakby branie tych siekierek, co nie ma sensu, no bo nie gra się pod quicki, no przecież to bicie minimalnym damage'em nie ma sensu. Znaczy nie teraz, znaczy teraz to ma. Ale chłopa defensa, skąd ma tyle defensa? Ja pierdzielę, dobra, postać walka z blisko. Proszę tego nie miej żadnych... Nie healuj się. Nie healuj się. <laughs> Dobra. Super. Naprawdę ciekawi mnie. To się skaluje w nieskończoność. Ten, myślałem, że na sześćdziesiąt to jest maksimum. Ile on ma? trzydzieści jeden. To jest spoko. Mam dwa razy więcej niż on. I tutaj mam pięćdziesiąt siedem. No to, to jest w miarę przyzwoita ilość jeszcze takich procentów, no. trzydzieści kilka procent na Quick Strike'a. To po prostu tragedia, to jest tragedia. Tak może wylosować. czterdzieści siedem, no i to jest już sporo. To jest już bardzo sporo. Ale wciąż jest to tak jakby w stanie być przepenetrowanym przecież to przez moje ataki, bo to nie mam aż tak słabych tych ataków. Zregeneruję to... Oj, zabrakło mi jednego. O kurde, zabrakło mi jednego i już. Oj, w dupie wszystko. W dupie wszystko, serio. A, dobra, spaliłem go. No to gisior, dobra, gisior, gisior. No te walki... O cholera, ale wielki. Co za duży pan. Aha, trochę sobie zrobił armora. Oho. Z tego co kojarzę, te armorowe potki, które tam zwiększają procentowo, to one nie działają, kiedy się zbije armor, ale ten, który przewraca całkiem, znaczy już nie mam tej potki, która przewracała całkiem, to ona właśnie, jak pamiętamy, działa nawet wtedy, gdy już mam armor zbity. Dobra, poszedł won, oj, sobie odskoczył. Mi to nie przeszkadza, gdyż go zamierzam tutaj y, o, obić Molten Stepami. O, sobie poleciał gdzieś tam w pierony. <laughs> Czemu A I stwierdza, że dobry pomysł? Dobra, zabrakło jednego ataku. Ale się wy... Ale się zregenerował. Dobra. Straciłem chyba dwie tury, tak jakby, nie wiem. Dobra. Perseusz.
Yy, Okej. Chyba się uda go rozbić jeszcze tą magią. Nie wiem, pokonałem kogoś jeszcze w tym turnam-, no, w tym turnieju za pomocą mojej ciupagi? A chyba jednego chłopca, tak, co go walnęło jeszcze ten, co go ogień walnął. Dobra, no chyba tego będę musiał obijać. Dobra. Będziesz ze mną walczyć, drogi panie. Okej, dobra. O, masz dużo defensa. To jest coś pięknego. Coś pięknego, dobra. Ja szkoda, że nie ma animacji, że go, go zamraża. To było fajne, że taki zamrożony i sobie zostaje taki zamrożony, bo to, to fajne by było. Bo tak to co mamy? No jedynie mamy, że... Ale mnie siepnął, ale słabo mnie siepnął. Bo tak to mamy, że zamraża się i odpada mu głowa. To trochę głupie, no. Nie podoba mi się, to wolałbym coś innego. Dobra, o, już prawie jesteśmy przy Archaniele. Vladimir de Corbin. Yy, trzy Molten Deathy. Ciekawe, czy ten go zabije już. A, zabił, dobra, ładnie jeszcze overkilla wciągnął niego. No jest spory rozstrzał damage'u w tym Death Strike'u. No ale cóż, tak to jest. Yy, podobnie jest w Sword and Sandals trójce, że praktycznie late game to jest też pod, w zasadzie pod magię, ale go walnąłem. A, bo ja mam przecież dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Okej. Yy, to tam też praktycznie late game jest tylko pod magię, bo inaczej to się nie da. Yy, w zasadzie chyba każda gra w Sword and Sandals jest taka, że early game to trochę takiej walki mamy, a potem to już tak schodzi na drugi plan. Znaczy to jest to logiczne, no jak widzimy tutaj co się dzieje, no że jak sobie walę tak sobie o po prostu i mogę sobie to abuzować, znaczy abuzować, po prostu ta, na tym polega gra, no po, po prostu. No. Nie dałoby się grać w tą grę, gdyby nie, nie magia. Dobra, co ja też mogę ładować? Vitality może sobie dam. Agility, żeby już trochę mieć trochę lepsze skoki. Dobra, Sandalphon, Archanioł. Oto i on. Ma taki chyba straszny hełmik, trochę inny. Mamy trochę inny hełm. I tak, to jest Champions i Archangel's Mantle. Dobra, on ma Frost Damage, dla całkiem spory na tych swoich rzeczach. Ma jakieś, yy, ma dużo Adulation, czyli on nie będzie mnie walił magią, czyli wszyscy ludzie będą się cieszyć, będą wiwatować. Czy on będzie wiwatować? Weź chłopie się odpierdol. Za, z, z, za przeproszeniem. Będzie mnie tu ciągnął do, do siebie. O, jak on ma kuszę. E, nie gadaj też, że ja go rozwalę tak se o. Bez kitu, bo on się nie ma czym wyhealować. Wielki Archanioł, o kurwa, o, <laughs> co to ma być w ogóle?
sto siedemnaście tysięcy, dobra. I dziewięćdziesiąt siedem tysięcy tej walki, sporo, sporo. Heavens Above! Osiągnięcie dostałem, dobra. Yy, naprawdę żałosna walka, żałosna. Yy, o, mogę z tym ziomkiem sobie... Mogę z-, się z nim challenge'ować, mogę podjąć wyzwanie. Takie nabieganie, no to zobaczmy, czy będę dobry. Dostałem dwa agility, no to super. Ale nie chciałbym już tego czytać. Dobra, mam dziesięć agility, to jest całkiem przyzwoicie. No i co? Mamy kolejny tournament i to wcale nie jest y, ostatni tournament z, z cesarzem Antaresem. Ym, no i co? Zapiszemy sobie grę i kupię sobie dodatkowe Molten Strike'i chyba. No, bo na co więcej mam hajsu niby wydawać. O, nie mam hajsu. O, dobra. Mam nadzieję, że mi starczy w ogóle na zbroję najlepszą. Znaczy nie wiem, czy zbroja najlepsza będzie mi w ogóle potrzebna na te kolejne na turnamenty, bo wydaje mi się, że... Że co? No wydaje mi się, że na pewno last boss y, tego turnamentu nie będzie żadnym problemem, no bo to jest już taki mini spoiler, tak jakby, no pewnie każdy już wie, jak co tu jest. No tutaj walczymy tak jakby z złym samym sobą, no to praktycznie no to walczymy przeciwko samym sobie, więc tutaj polegamy głównie na tym, że A I będzie wystarczająco głupie. Yy, i nie, nie rozegra nas tak jakby. Jakby to miało być inaczej, to by było jeszcze większa głupota. Yy, więc to jest fajnie nawet zrobione, że to jest duel, znaczy że to jest walka przeciwko samemu sobie. Ale pytanie, czy nie byłbym, czy nie miałbym problemu z przeciwnikami wcześniej. Chociaż wydaje mi się z drugiej strony, że pewnie jak zbieram ten hajs na tą lepszą zbroję, a magia i tak mi się przyda na kolejne turnamenty. Chociaż z tego co widziałem, to większość tych ludzi to już rozegrywałem całą magią, praktycznie tylko z dwoma musiałem walczyć, więc no... No, widzimy jak jest. O, to już na tego seta mojego. O, i on ma armor na taki samo jak ja. No nie wiem, czemu tak jest, że czasami ten armor jest tak źle, tak jakby wyskalowany. Dobra. Pięknie. Yy, ciekawostka, znaczy nie ciekawostka. Dlaczego ci ludzie tak bardzo krzyczą? Dlaczego oni ciągle krzyczą? Yy, to jakaś taka dziwna mechanika, że za każdy walnięty ten des-, mol-, Molten Desert, bo to jest każdy jeden, tak jakby, każda jedna asteroidka po czterdzieści bije, za każdą asteroidkę ci ludzie wchodzą w aplauz. O, jak teraz słyszymy, to nie jest takie pojedyncze takie kle-, klaśnięcie, jak jest normalnie w grze, yy, tylko to jest taka cała seria tych takich krzyków. A tu ziomuś zbudowany, potężny jest.
Jest on duży i ma dużo agility, gdyż posi-, a nie, nie ma dużo agility. Nie wiem, czemu oni dają im bronię typu pod agilitkę, a nie mają agility. Podobnie z tym łukiem. To jest trochę głupie, no bo no, żeby coś taki, taką broń mieć, trzeba agility trochę mieć. A on ile tam? dwanaście? Z takimi ruchami. Ten tu ma dziesięć agility. A man, a nie no, Kadwarik to mam beznadziejną. <laughs> To mam beznadziejną. Więc tutaj się nie dziwię akurat. Dobra. I teraz będzie kolejny level. Pytanie, czy ten kolejny level teraz pozwoli mi walczyć na turnamencie? Tak. To co mi pozwoli walczyć na turnamencie. To w sumie zaraz sobie to zrobimy. Yy, no jak widzimy, to się znacznie szybko już, znaczy no tempo się zwiększa jednak tych walk. Chyba to jest, to jest już takie, powiedzmy, taka droga ku końcowi. A pierwowiecze to nie będzie już koniec w sumie dzisiaj. Znaczy jeśli bym się spiął, to możemy zrobić tego ostatniego turnamenta, no chyba, że ostatni odcinek zrobię taki bardziej krótszy. Ja robię. Co zrobię, to zrobię. Dobra, arenka i chyba jeszcze dwa duele. Dwa albo trzy. I kolejny turnament, w którym, o cholera, ty cholerniku, będziesz tutaj pił. Dobra, nie wiem, zrobię sobie wodkę. Dobra, pięknie. No, duży jest ten zakres damage'u, duży, duży. Chyba dwa jeszcze duele. To spoko, więcej hajsu to lepiej dla mnie. Ja siedemset piętnaście, ej, to kurde, nie wiem, na ubranko starczy. Może mi nie starczy. Jak mi nie starczy, to będzie trochę głupio. John Busty. Fajny ten miecz jest ten, to, co oni posiadają. Taki milutki. To by pasowało do tego builda, y, albo demonicznego, albo tego infernalowego. Dobra, i ostatnia chyba walka. Tak, no chyba no ostatnia już musi być, bo inaczej się nie da. A no to słaby mieczyk. Ten chyba podstawowy, nie, to chyba drugi miecz możliwy do posiadania. Dobra. No i co? Yy, Vitality chyba ładujemy. Vitality to jest tyle. Dobra. Armory. Breastplate. Czy mogę sobie kupić najlepszego breastplate'a? Czy nie będzie mnie stać? Dobra, mo-, mogę sobie kupić. I całkiem dobrze wygląda zresztą seta. Wcale nie wygląda tak źle. Dobra. E, chyba mi nie starczy na wszystko. No, nie starczy mi. Ej, a może starczy? Tak ledwo, bo ledwo, ale chyba starczy. Ej, no starczy. Chyba mi na tarczę nie starczy. <laughs> Na tarczę mi nie starczy. Tak. Eee, o, nie stać mnie. Dobra, rzeczywiście, nie, nie kupowałem tego jednego Molten Defa. No to dobra, wyglądam jakoś tak. Oj, przepraszam za powiadomienie, które chyba było słychać. No to na pewno będziemy już stać po tym turnamencie. Yy, trochę głupio, że tak zainwestowałem te pieniądze. Trochę powinienem trochę w inną stronę to inwestować. Yy, tutaj sobie wyciszę. Dobra. No i co? Chyba wszystko. No to lecimy na turnament. Zapisujemy sobie w Churchu. I lecimy. Evil Gladiator, jak tutaj widzimy. Yy, ponieważ nie zmieniło mi imienia, miałem Mikuel, ale widzimy cesarza Antaresa, który sobie siedzi. Cesarz Antares. Który jest... A cholera wie, kim jest Antares tak dokładnie. Czy to jest jakiś nieumarły, czy to jest po prostu jakiś Tak byłby. E, Teraz może trochę przytoczę takiego mini loru Sword and Sandals, bo ja na pewno nagram jakąś mini seryjkę z loru Sword and Sandals, ponieważ rzeczywiście ten lore istnieje. I jest całkiem dziwny, znaczy no tak bardziej podejdźmy do tego od kuchni. E, Osoba, która e, Sword and Sandals stworzyła, e, akurat teraz to chyba też człowiek, to zajmował się takim tworzeniem takiego y, świata R P G, tak jakby no podgierkę R P G, którą sobie stworzył taką komputerową Shattered Kingdoms. Yy, I on to sobie właśnie robił tak, no bo chciał sobie to robić, po prostu czuł na to hype'a, kiedy był młody. I ostatecznie jednym z, znaczy jedną z pierwszych postaci, którą grę wykreował i która w sumie z tego świata Sword and Sandalsowego bardziej istniała, był oczywiście Chaos, z którym walczyliśmy w tej arenie, walczyliśmy też w nim i w, i w jedynce. Yy, I będziemy walczyć, jeśli będziemy z nim walczyć w Crusader Sword and Sandals. Yy, I to jest taka postać, która istnieje już długo w tym świecie, ponieważ bardzo się podobała postaci, znaczy, znaczy no, twórcy. Tak, spodobało, podobało się postać, którą wytworzył. I co? O czym ja mówiłem? No i ta osoba sobie tworzyła ten świat, yy, takie różne karty, tak, o cholera mnie walną. Różne karty sobie tworzył w tym świecie, tak jakby, yy, znaczy karty w tym świecie. Zajmował się po prostu world, world buildingiem. Tylko on jeszcze nie miał na myśli jakby tworzenia świata Sword and Sandals. Trochę osób, trochę postaci yy, przenikło do świata Sword and Sandals. Yy, takie jak na przykład yy, Sir Belgrave. Yy, czy ja walczyłem z Belgrave'em? Nie, nie wiem, nie pamiętam. Z kim był tor Torturament yy, jeden? Cholera. Wybaczcie, a ja naprawdę na chwilę sobie wejdę na internet, zobaczyć, z kim się walczy yy, Sword and Sandals. Czy to jest Sir Belgrave? Bo jeśli to byłby Sir Belgrave, to w sumie byłoby śmiesznie. Tak, jest, to był Sir Belgrave. Yy, ten, ta postać, która jest z... Yy, w, w Tavern Questie? Dobra, dziwna sprawa, dobra, zaraz sobie zobaczę. Yy, bo Sir Belgrave jest też postacią, która yy, właśnie należy do tego świata yy, Sword and Sandalsów, takiego bardziej lorowego. Yy, I jest ona jedną z pierwszych postaci, które zostały wytworzone. Yy, i ona była jakoś tak fajnie rysowane. Tylko on został wytworzony jakoś jeszcze w czasach, jak yy, zajmował się tworzeniem jakichś pierwszych gierek na twórca Sword and Sandalsów, tylko były jeszcze czasy takie retro, retro, tam jeszcze lata może dziewięćdziesiąte jakoś tak.
I twarz jednego takiego barona Wolfganga, yy, który również się pojawi, oraz Syra Belgrave'a, to użyczył właśnie kolega twórcy i on sam. Jakoś to yy, kiedy zrenderowali, zrenderowali jakoś ten yy, zdjęcie, które sobie zrobili, znaczy zeskanowali, zrobili na biało-czarno, potem jakoś pokolorowali i był taki fajny efekt, mimo, tak jakby, jakby było to narysowane, mimo że nie było to narysowane. Rozumiecie? Taki był komiksowy wygląd. I rzeczywiście ta osoba dużo robiła tych, znaczy miała dużo projektów robienia tych gierek, ale no nie wszystkie wychodziły, no i tak wiele pomysłów musiał porzucić. Jak to wiele jest osób, jak to często zdarza się u osób, y, które zajmują się tak jakby robieniem jakichś gierek, tak jakby am amatorsko, że tak jakby, znaczy amatorsko. No w sumie tak, amatorsko, to nie było żadne porządne, jakieś potężne studio. Tak samo jak i e, Sword and Sandalsy musiały przejść naprawdę sporo zmian, zanim weszły w tą, e, w tą fazę, jaką, no, tak jakby weszły, no, zaczynając od Sword and Sandalsów pierwszych. Bo na przykład według mnie, tak już w zasadzie po Tavern Questie, to już tak jakby Sword and Sandalsów już nie ma. Znaczy te obecne Sword and Sandalsy, które wyszły ostatnio, znaczy wyszło demo do tej gry, to to jest całkiem jeszcze spoko. To daje nadzieję, że można całkiem fajne. A inne rzeczy to, to ja nie wiem. To ja w sumie nie wiem. Yy, dobra. A jest... A nie, to jest inny. Cholera, nie wiem, dobra. Patrzę sobie na Belgrave i chyba mi się skojarzyła zła osoba. Skojarzyła mi się zła osoba, mi się nie podoba. Gdyż... A może jakiś inny był? Nie Belgrave? A jak to nie Belgrave? To ja już nie wiem. Ja już nie wiem. Chociaż w sumie, ej, ja wiem, ja klikam sobie tutaj. Dobra, jeszcze tu mogę sobie pomiędzy tymi animacjami klikać i patrzeć. To było coś, dobra, to jest coś. Yy, Crusader. Yy, Wishful Drinking? Nie. Dobrze. Chaos, King Lionel, Age of Beast. Age of Beast jest śmieszne. Ma się wielką małpę jako kolosa. O, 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 o. O, jest! Silvergrave, tak, of the Templar Church. Dobra, czyli ten sam Silvergrave, z którym walczyliśmy, to był, z tego co rozumiem, ten sam człowiek, który pojawia się w Sword and Sandals Crusader. Właśnie dlatego pamiętam, że mi się kojarzyło. Eee, e, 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 tak. Tylko przecież on został tak jakby pokonany tutaj, no to ja, ja nie rozumiem. No chyba, że to inny jakiś. Cholera wie. Cholera wie. Eee, Bo na przykład jak Emperor Antares, znaczy cesarz Antares zostaje pokonany, tu jest takie lore zbudowane, że w Crusaderze, który jest tak jakby sequelem lorowym do... Yy, no kurde, świata Crusader, yy, do świata Sword and Sandalsów, to tam mamy taki lore, że Antares powrócił. I tam nie licząc tamtych, znaczy nie licząc, tutaj mamy jednocześnie walkę tak jakby z jakimiś plemionami z północy, z jakimiś potworami, znaczy potworami, z jakimiś zwierzoludami. To mamy bodajże Arglax. No tylko nie wiem, czy osoba, która tworzyła Sword and Sandalsy drugie, była świadoma tego, co robi. Znaczy, czy wtedy była świadoma, ponieważ Arglax to jest ten ziomuś tutaj, o tutaj, widzimy go w tle. To jest ten mistrz areny. Yy, I to jest Arglax, który jest yy, tak jakby... Ej, w sumie, ej nie, to ma sens. Bo piszę w lorze, że on, znaczy piszę tak jakby w lorze, że on y, był mistrzem areny, y, dopóki nie został pokonany Emperor Ata Antares. A potem sobie uciekł do ziemi y, Tart Borandir na południu i tam stworzył armię zwierząt. O, no czyli mamy, mamy to sens. Jednak jest to wszystko wyjaśnione, ma to sens. Yy, ważne jest to, żeby wykreowane światy zawsze były w miarę wyjaśnione, bo na przykład zła kreacja świata to jest to coś, co mogliśmy na przykład obserwować w przypadku ostatniego filmu yy, te niesamowite zwierzęta, yy, czyli bawimy się w rozwijanie franczyzy Harry'ego Pottera, yy, co się wcale nie okazuje być dobre. Bo tam dużo problemów, dużo problemów. Dobra. Vitality i staminę sprzedamy, absolutnie. Dobra, Hrothgar błogosławiony. Ale ma dużo życia. Trzeba naprawdę jeść dużo danonków, by mieć tyle życia. Dobra, ale to spadają F P S-y. Naprawdę, to jest dziwne, że tak bardzo traci ta gra na wydajności, kiedy się wrzuca te wszystkie strajki i tak dalej. Bez kitu. Dobra. Będę musiał go chyba potraktować moją pałką. Normal atakiem. Oj, pięknie. Oj, jeszcze go zamroziło. No to coś pięknego, coś pięknego. Dobra. Sedius Shire. Shire. A właśnie, jeszcze muszę przeczytać y, opis tego turnieju, bo zapomniałem dobrze czytać. A chciałbym je czytać, bo tak jakby zaciekawi mnie ten świat. Dlatego będę, będę to czytał. O, ty gnoju, żeś się wyhealował. To ja cię... O kurde, żeś mnie mocno rozebrał. A dobra, ja cię zlikwiduję moją magią. Czy ja z kimkolwiek walczyłem w tym turnamencie? Nie licząc tego ziomka przed chwilą.
Ym, zwycięzcy... A, czy tam wiele osób wygrywało ten Archangel Mantle? Okej. Czy tak, zwycięzcy tego turnieju poprzedniego są zaproszeni do, imperi- do cesarskiego pałacu, by walczyć w serii yy, tak jakby turniejów nadzorowanych przez samego cesarza. Yy, tak jakby wygraj swoją drogę do samego szczytu yy, tak jakby drabiny i skonfrontuj się z samym sobą. To ja. Yy, oczywiście staty są takie same. Yy, o, trivia. Cesarz tak jakby sprze- spreparował automatona dla ciebie, żebyś z nim walczył. Aut- automation? Yy, to są, on jest w pełni ci równy. Okej. Okej. Okay. Automatony będą dopiero w tak jakby kolejnym Sword Sandalsie. O, Antares gdzieś zniknął. O, Antaresa nie ma. Joey. Trzeba. No to co? Musimy po prostu wymusić na nim, żeby użył swojego... Yy, swojego Rejuvenate'a. Ale ładnie teraz siadło. Okej, jego siadło za mniej. To się nie, znaczy to mnie nie obchodzi, za ile to wchodzi, bo przecież to wszystko polega na tym, ile... O, właśnie. On teraz rzuca Rejuvenate'a. On też rzuca Re... I on ma jeszcze Fireballa, ale on nie powinien mnie zabić, ten Fireball, więc... Używam Rejuvenate'a. O kurwa! A, żem spierdolił! Ja jebik. Dobra, ale ten to skaszanił, przecież on jeszcze nie użył Molten Strike'a. Dobra, wróciłem do gladiatora złego. E, dobra, e, ja mam cztery Molten Breathy, nie trzy. Warto wiedzieć. A w sumie pójdę, to może z nim się bić na dystansie. I większy damage zrobię. O cholera, lepiej mu weszło. No zobaczymy, jak to podchodzi. Ryzykować. No nie chcę znowu tak jakby próbować. Nie no, muszę zaryzykować. Dobra, dobra, zajebiście. Ej, ja to wygrywam, ja to wygrywam już teraz. No, dobra. Dobra, dobra, dobra. Yy, sto dwadzieścia tysięcy wygrałem. Hurra! Yy, no to rozegrałem A I. Tutaj selfie true to sobie osiągnięcie. Dobra. Yy, Vitality. Ej, Vitality. Yy, teraz zostałem dopiero level upa, nie I co? pięćdziesiąty level! O, pięćdziesiąty! Uuu, czy nie pięćdziesiąty pierwszy? Czy jeszcze jeden level trzeba wbić? A ile ja mam nagrania już? O, dwadzieścia siedem minut. Uuu, to może bym dzisiaj skończył. No. Dobra, kupujemy sobie lepsze te sh-, shingardy. Lepszą tarczę. I mamy full builda. Teraz do full, full builda potrzebujemy jeszcze sobie kupić jednego, y, tego, y, Death Strike'a i mamy wszystko, co mogę już tylko mieć. Y, tak, tylko ja potrzebuję wygrać jeszcze jedną walkę. No to kurde, pójdę specjalnie ją wygrać. Bo szkoda byłoby tak po prostu tak zakończyć tak bez wyrazu, tak bez honoru, bez ambicji. Dobra, jeszcze raz, walniemy. Dobra. czterdzieści sześć tysięcy, czy to mi wystarczy? Nie, chyba mi nie starczy. Yy, czy ja źle spojrzałem? Ile ja mam mieć? Ja mam mieć yy, dodatkowo... Co? A, dobra, źle spojrzałem, dobra, dobra. Yy, to, to nie jest mój hajs, tylko ile ja mam zapłacić, dobra. Czyli ja jeszcze muszę trochę uklepać, dobra. To na dziś będzie to wszystko. Yy, dosłownie wszystko. A widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie kończymy już grę. Elo!